Za nami jest widoczny nasz hotel. Nazywa się on Bella Vista.
Witam wszystkich bardzo serdecznie.
W hotelu za każdym razem jak się wchodzi i wychodzi, to jest bramka z czujnikiem, nie wiem, chyba na metal i za każdym razem jak wchodzimy i wychodzimy, to on pika.
Dałam Monice dolara, to mi dycha oddasz.
Nakupiliśmy kolejnego towaru. Znowu jakieś piramidki, jakieś...
Daj mi wodę.
Wrzucę na Instagram zdjęcie.
Wodę.
Wrzucę wam na Instagram zdjęcie, to albo gdzieś w filmie zobaczę. Ale jak nie będzie w filmie, to na Instagramie będzie zdjęcie tego, co żeśmy kupili. I teraz z kolei muszę powiedzieć, no bo mówiłem, że każdy tutaj taki jest, że przychodzi, męczy cię, wejść, a tutaj trafiamy teraz na sklepy, w których tak nie jest. Czyli tutaj miał pan ponaklejane w ogóle ceny na każdej z tych rzeczy. No i nie targował tego, ale powiedział, że to są ostateczne ceny, w sensie, że już nawet nic z tego nie możemy zejść. No ale takie dobre były te ceny, nie? Tak w porównaniu z tym to było <laughs> good price.
Good price.
Miałem to powiedzieć jeszcze wcześniej, ale zapominam cały czas. Tutaj w tej Hurghadzie jest taki problem, że tutaj nie ma przyrody żadnej. To znaczy, jak już wychodzisz z tego hotelu, gdzie tam jest ładnie było i tam palmy i to wszystko jest piękne, tak wychodzisz stamtąd i nie ma takiego miejsca, żeby pójść sobie jakąś przyrodę oglądać, nie? Czyli ani, no czy palmy są, nie? Ale ani na plażę nie można pójść, sobie przejść się plażą, ani żadnych jakichś takich zabytkowych rzeczy, żeby sobie pooglądać, no tylko te takie uliczki, tak jak tutaj widać na filmie, no albo te biedniejsze uliczki tam wewnątrz i to w sumie tylko tyle. No tak wiadomo, na jakieś wycieczki można się wybrać, ale weź się wybierz na wycieczkę z taką przypadłością, jak ta klątwa faraona, że 7 godzin na przykład jedziesz do Kairu i w autokarze tyle siedzisz w jedną stronę, w drugą stronę i potem jeszcze do jakiejś toalety, żeby pójść tam, wiadomo, nie pierwszej czystości zapewne. I tak co chwilę. Mi się wydaje, że taka wycieczka w przypadku takiej przypadłości jest no niemożliwa, niemożliwa do zrobienia. Chyba pan miał 70 koni, a myślę, że ma 700. Tutaj tak po kilku dniach jak jesteśmy, no to odnośnie bezpieczeństwa takiego na ulicy, tą główną alejką jak się idzie, no to raczej nie ma tutaj raczej żadnego takiego zagrożenia, jak już wyczuliśmy klimat.
Zrozumiałam, skąd jestem.
Chodź no.
Welcome, witam.
Bo taki początek, no wiadomo, jak inna kultura, troszkę ten inaczej się zachowują, no to nie wiedzieliśmy. Trochę mniej pewnie się czujemy w tych alejkach takich biedniejszych, bo no tam No tak dziwniej już trochę, nie? Tak bardziej się patrzą i tacy ludzie normalnie mieszkający tam są, więc może mniej związani z turystami, ale tutaj to właśnie tak no zarabiają na turystach, więc raczej nie ma tu żadnego niebezpieczeństwa.
Chcę coś powiedzieć. Normalnie ludzie wsiadają do tych taksówek.
No taksówki normalne, no to wsiadają, no tylko to raczej jeżeli coś, to mogą cię naciągnąć na jakieś wyższe pieniądze za coś i tyle.
Ja chcę coś powiedzieć. Zapłaciłam za to.
Bo tam, gdzie kupiłam bransoletkę, też to wisiało i wszystko było po $1.
No dobra, co mówisz?
Dwa.
Chciałam powiedzieć, że po 30-minutowym błaganiu tego gościa zgodził się, żebyśmy wrócili do sklepu i kupili jedzenie dla pieska, bo tak mi siadło po wczorajszym na psychę, po tym szczeniaku, że musiałam po prostu zrobić coś dobrego, bo mi smutno.
Głośno. To bardziej chodzi o to nie, że ja nie chciałem kupić jedzenia, tylko że staliśmy w sklepie w długiej kolejce, wyszliśmy, podszedł jakiś pies, no i co, i mamy znowu wracać, no i tak było, no, że wróciliśmy i staliśmy jeszcze raz w tej samej długiej kolejce.
Wróciliśmy. Zmiękło mu serce na chwilę tylko, bo powiedział potem, że już nie pójdziemy więcej.
Nie, po prostu chciałem, żebyś się cieszyła i tylko tyle, nie?
Jutro idziemy znowu.
Thank you.
Jutro idziemy znowu, bo jutro Ola z Kamilem kupią. Ale bardzo miły ten piesek. Był taki bardzo radosny i widać, że tutaj te zwierzęta niestety nie mają tak jak u nas, że mają swoje łóżko, że mają swoich ludzi i tak dalej. Te zwierzęta są po prostu takie miastowe, no po prostu, no.
Jeżeli chodzi o towary tutaj, to tak perfumy, bardzo dużo perfum wciskają, jakieś paski takie, choć torby, oczywiście z różnymi logami, firmami, buty, też wyglądające na całkiem takie nawet ładnie zrobione. To no podróbki, ale ładnie wyglądające, zdecydowanie lepiej niż te, co w Turcji byliśmy. Tylko ja się boję tych podróbek, bo one potem jest problem z wyprofilowaniem tego buta i się zwyczajnie niewygodnie chodzi, więc to za interes jest, nie?
Chodzi o to, że u nas jak kupisz nawet w jakiejś sieciówce buty, to przeważnie one są niewygodne.
No i figurki.
Z sieciówki, nie?
No.
No to tym bardziej jeszcze jak kupujesz jakieś tam podróbki, no to...
No tak, te podróbki są zawsze źle wyprofilowane.
Kamil mówi, że gdybym mógł komuś zapłacić, żeby mi w głowie namieszał, w sensie przestawił myślenie, to by to zrobił. A ja powiedziałam mu, że też bym zapłaciła za to, żeby stał się moim przydupasem.
Czyli szukacie zaklinacza?
Weź nagraj to.
Nie nagrywam ludzi tak, bo nie chcę, żeby...
Nie, samochód.
Nie.
Już i tak on nie wie, co nagrywa.
Wie, bo widzi. Jesteśmy już pod naszym hotelem, wracamy, zaraz idziemy na kolację, tylko nie wiem, czy ja nie będę musiał przed kolacją jeszcze załatwić swoich spraw związanych z klątwą. Jeżeli chodzi o ten nasz hotel, no to nie możemy narzekać w sumie. Początek był taki sobie, ale znam dużo hoteli, w których bywaliśmy, w których nie byłoby tak łatwo rozwiązać tego problemu, na przykład zamiany pokoju, a tutaj wręcz z uśmiechem zamienili nam, proponowali nam nawet dwa różne warianty.
Zobaczyć tylko, czy nie?
Tutaj widzicie tą bramkę jeszcze, o. No nic nie widać tutaj będzie.
Patrzcie! Biedronka, niskie ceny.
Bo ja mówiłem o tym bezpieczeństwie, tutaj weź jeszcze o tym kalkulatorze powiedz tym gościu.
A że mówimy o tam, gdzie weszłam z tym, po tą figurkę.
Ale tylko nie przeklinaj.
Tak, no.
Nie, to nie okulary. Tam żeśmy poszły z Moniką zobaczyć figurkę i pytam się how much, a on na kalkulatorze pokazuje, że 12 dolarów i my wychodzimy, a on wrzucił tym kalkulatorem gdzieś tam i wydał z siebie taki dźwięk, jakby, nie wiem, miał mnie odstrzelić.
Bo one weszły tylko we dwie, zawsze wchodzimy tak, że ja zawsze wchodzę i pilnuję ich, a zostały same w sklepie we dwie i widocznie no ta ich kultura tutaj troszkę jest inna i on widocznie był taki, bo dużo osób jest bardzo takich przyjaznych i dla kobiet tutaj tak samo są mili i się śmieją w ogóle, ale
No ale tak powiem szczerze, poczułam się dosyć mocno niepewnie.
też trafiają się dalej jeszcze takie osoby, które no takie mają podejście i że się wystraszyłaś, tak?
Słabe to było. No, wystraszyłam się, bo to nie było nic przyjemnego, a mówię, taki dźwięk wydał, jakby miał mi, kurna, nie wiem, strzelić zaraz, wyjąć spluwę i strzelić w łeb.
No, więc generalnie jest tak bezpiecznie, jak się idzie ulicą, ale same kobiety jak chodzą, to już tak trzeba bardziej...
Nie polecam samym kobietom.
No, same kobiety nie, nie.
Nie polecam.
Jak z mężczyzną, to nie ma problemu na pewno.
Ale nie no, różnie było, bo jak szliśmy na przykład, to jeden, żeby mu przybić piątkę i nie było żadnego problemu.
Tak, tak, no dlatego mówię, że...
Tak, ale to wszystko zależy od osoby, no.
A to nasza restauracja.
Widać, wydaje mi się, że większość raczej... Pokaż, jak tu ładnie jest, pokaż te kwiatki, proszę.
Dobrze, to już było z góry.
Mi się wydaje, że większość to raczej by chciała, żeby było u nich normalnie.
Dobra.